Patrzysz, Wiktor, na Natalię, chyba słuchasz Natalii. Co, Natalko? Pani Ala. Śpiewała. Tak. I obiecała pokój Natalii. Mhm. Chodzi o to, że... Co, na schody? Schody? Bawić się? Wysoko? Wysoko? Pokój Natalii? Hmm, ale gdzie wysoko? Tu w szkole? Wysoko? Na pierwszym piętrze? Chodzi o mój gabinet? Chodzi o gabinet, tam gdzie budujemy razem często? Aha, to wspominasz. Chodzi o to, że to było, czy że będzie? Będziemy <laughs> robić znowu pokój Natalii. Wiesz co? M- dzisiaj zrobisz pokój Natalii nie w gabinecie, tylko w klasie. Tu ci przyniosę te meble. Ulica. Jechać ulicą. Jechałaś ulicą. Yy, do pokoju Natalii. To wczoraj po szkole. Hmm, wydaje mi się, że ty bardzo lubisz ten swój pokój. Dużo o nim mówisz. Lubię. Mhm. Budować. Pokój Natalii. Tak, będziemy. Ja ci to obiecałam. Wiktor ciebie o coś zapytał. Zapytał tak. Czy mogę, bo gestem to można zrobić, czy mogę, tak, oglądać książkę Natalii, on pyta. Co ty na to?